Hot 16 Challenge 2. Gdy ten wirus się pojawił, całe życie mi przestawił. Fajną pracę miałam, codziennie z ludźmi się widziałam. Teraz co dzień rano wstaję, nie mam czasu na śniadanie. Trójka dzieci mi się śniła, teraz real, e-szkoła wielka pomyła. Szef zadzwoni, wielkie śmianie, pyta, jak tam moje urlopowanie. A ja ciągle w garach siedzę, sprzątam, piorę, na leżaku nie leżę. Korona, wirusie, wyprowadź już się, bo to miłość najważniejsza, a pandemia najstraszniejsza zabrała, co piękne i wspaniałe. Niech ją szczepionka wygoni na stałe. Do dalszej zabawy zapraszam mojego bratanka Patryka, Eryka, córkę Zosię, przyjaciółkę Gosię, kolegę z pracy Michała K. oraz Tukana Bartka Kowalskiego. Pozdrawiam, bardzo fajna zabawa.